Cześć wszystkim, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, który kraj na świecie byłby najbezpieczniejszy do życia? Miejsce, w którym nie musiałbyś się martwić, że zostaniesz okradziony na ulicy lub nie czułbyś się bezpiecznie idąc samotnie w nocy? W tym filmie poznamy najbezpieczniejszy kraj na świecie, gdzie wskaźniki przestępczości są niewiarygodnie niskie, a bezpieczeństwo publiczne jest najwyższym priorytetem. Więc, o jakim kraju mówię? To nikt inny jak Islandia. Islandia jest konsekwentnie klasyfikowana jako jeden z najbezpieczniejszych krajów na świecie, zajmując pierwsze miejsce w Global Peace Index przez dziesięć lat z rzędu. To osiągnięcie jest nie tylko przypisywane niskim wskaźnikom przestępczości w Islandii, ale także wysokiemu standardowi życia, wartościom demokratycznym i tolerancyjnemu społeczeństwu. W tym filmie przyjrzymy się bliżej temu, co Islandia robi dobrze i jak udaje jej się utrzymać tak wysoki poziom bezpieczeństwa i dobrobytu dla swoich mieszkańców. Zacznijmy od przyjrzenia się wskaźnikom przestępczości w Islandii. Islandia ma jeden z najniższych wskaźników przestępczości na świecie, z ogólnym wskaźnikiem przestępczości jeden i osiem dziesiątych na tysiąc osób. Aby umieścić to w perspektywie, Stany Zjednoczone mają wskaźnik przestępczości na poziomie dwudziestu dwóch na tysiąc osób. Oznacza to, że Islandia jest dwanaście razy bezpieczniejsza od Stanów Zjednoczonych pod względem przestępczości. Niski wskaźnik przestępczości można przypisać wielu czynnikom, w tym niewielkiej liczbie ludności Islandii, silnym programom opieki społecznej i policji środowiskowej. Mała populacja Islandii, licząca nieco ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy osób, jest jednym z powodów, dla których jest ona tak bezpieczna. W małych społecznościach ludzie zwykle się znają, a więzi społeczne są silne. Stwarza to poczucie odpowiedzialności, gdzie ludzie rzadziej popełniają przestępstwa, ponieważ nie chcą zawieść swoich przyjaciół i rodziny. Kolejnym czynnikiem jest silny program opieki społecznej w Islandii. Islandia ma jeden z najbardziej wszechstronnych systemów opieki społecznej na świecie, który obejmuje powszechną opiekę zdrowotną, bezpłatną edukację i silną siatkę bezpieczeństwa dla tych, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji. Oznacza to, że ludzie rzadziej sięgają po przestępstwo jako sposób na przetrwanie. Wreszcie, kluczowym elementem islandzkiej strategii bezpieczeństwa jest community policing. Islandzkie siły policyjne są nieuzbrojone i kładą duży nacisk na zaangażowanie społeczności. Policjanci są zachęcani do budowania relacji ze społecznościami, którym służą, co pomaga w budowaniu zaufania i zrozumienia. Podejście to okazało się bardzo skuteczne, gdyż Islandia ma jeden z najniższych wskaźników strzelanin policyjnych na świecie. Jedną z wyjątkowych cech bezpieczeństwa w Islandii jest bezpieczeństwo na drogach. Pomimo surowych warunków pogodowych, Islandia ma jeden z najniższych na świecie wskaźników wypadków drogowych i ofiar śmiertelnych. Częściowo wynika to z faktu, że Islandia ma niską gęstość zaludnienia, co oznacza, że na drogach jest mniej samochodów. Jednak jest to również spowodowane tym, że Islandia kładzie nacisk na edukację i infrastrukturę bezpieczeństwa drogowego.
Islandzkie prawo wymaga, aby wszyscy kierowcy mieli włączone światła przednie przez cały czas, niezależnie od pory dnia czy warunków pogodowych. Ułatwia to innym kierowcom dostrzeżenie ich na drodze. Ponadto Islandia kładzie duży nacisk na utrzymanie infrastruktury drogowej, szczególnie w miesiącach zimowych, kiedy śnieg i lód mogą uczynić warunki jazdy niebezpiecznymi. Inną cechą bezpieczeństwa, która jest unikalna w Islandii, jest system wiadomości tekstowych w nagłych wypadkach. W przypadku klęski żywiołowej, takiej jak erupcja wulkanu lub trzęsienie ziemi, rząd Islandii może wysyłać alerty alarmowe za pomocą wiadomości tekstowych do wszystkich telefonów komórkowych w dotkniętym obszarze. Dzięki temu ludzie mogą szybko otrzymać ważne informacje i instrukcje dotyczące bezpieczeństwa. Islandia znana jest również z silnego poczucia wspólnoty i spójności społecznej. W czasach kryzysu lub zagrożenia Islandczycy często spotykają się, by się nawzajem wspierać. Na przykład podczas kryzysu finansowego w dwa tysiące ósmym roku Islandczycy zorganizowali protesty garnków i patelni, aby wyrazić swoją frustrację z powodu sposobu, w jaki rząd radził sobie z kryzysem. To poczucie wspólnoty może być ważnym czynnikiem bezpieczeństwa w czasach kryzysu, ponieważ ludzie są bardziej skłonni dbać o siebie nawzajem i współpracować w celu pokonania wyzwań. Teraz porozmawiajmy o rodzajach przestępstw, które zdarzają się w Islandii. Mimo że Islandia ma niski wskaźnik przestępczości, niektóre rodzaje przestępstw zdarzają się częściej niż inne. Przestępstwa przeciwko mieniu, takie jak kradzieże i włamania, są najczęstszymi rodzajami przestępstw w Islandii. Jednak przestępstwa z użyciem przemocy są niezwykle rzadkie. W rzeczywistości Islandia ma jeden z najniższych wskaźników zabójstw na świecie, średnio tylko jedno lub dwa morderstwa rocznie. Jakie więc środki są podejmowane w celu zapewnienia bezpieczeństwa publicznego w Islandii? Jedną z najskuteczniejszych strategii jest edukacja. Islandia kładzie duży nacisk na edukację młodych ludzi na temat zagrożeń związanych z narkotykami i alkoholem, które są często przyczyną przestępstw przeciwko mieniu. Ucząc młodych ludzi o zagrożeniach związanych z nadużywaniem substancji, Islandia jest w stanie zapobiec wielu przestępstwom. Kolejną kluczową strategią jest zaangażowanie społeczności. Jak już wspomniałem, islandzka policja kładzie duży nacisk na działania na rzecz społeczności lokalnej. Oznacza to, że policjanci są aktywnie zaangażowani w życie społeczności, uczestniczą w wydarzeniach i budują relacje z członkami społeczności. Takie podejście pomaga budować zaufanie i zrozumienie, co jest niezbędne do zapewnienia bezpieczeństwa publicznego. Wreszcie, Islandia kładzie duży nacisk na resocjalizację. Islandzki system sprawiedliwości skupia się raczej na resocjalizacji niż na karaniu, co oznacza, że przestępcy otrzymują wsparcie potrzebne do reintegracji ze społeczeństwem po odbyciu kary. To podejście okazało się bardzo skuteczne, ponieważ Islandia ma jeden z najniższych na świecie wskaźników recydywy. Podsumowując, Islandia jest doskonałym przykładem tego, jak kraj może nadać priorytet bezpieczeństwu publicznemu i skutecznie zwalczać przestępczość.
Niski wskaźnik przestępczości w tym kraju można przypisać kombinacji czynników, takich jak niewielka populacja, silne programy opieki społecznej i działania policji na rzecz społeczności lokalnych. Dodatkowo, Islandia skupia się na edukacji, zaangażowaniu społeczności i rehabilitacji, co pomogło utrzymać jej status jednego z najbezpieczniejszych krajów na świecie. Jeśli więc szukasz bezpiecznego miejsca, w którym mógłbyś zamieszkać, Islandia powinna znaleźć się na Twojej liście. Wysoki standard życia, wartości demokratyczne i tolerancyjne społeczeństwo sprawiają, że jest to świetne miejsce do życia, pracy i zakładania rodzin. Mamy nadzieję, że podobało Ci się dowiedzenie się więcej o Islandii i jej podejściu do bezpieczeństwa publicznego. Dziękujemy za oglądanie.